Witajcie, pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie fajne, delikatne piórko ściegiem tunezyjskim na prośbę jednej grupowej <laughs> koleżanki. No więc tak, weźmiemy sobie bawełnę. Kolorki oczywiście obojętne, jakie kto lubi. Do tego szydełko ja mam akurat trójkę, a bawełna dokładnie to jest Drops You 7. Ok, co tu jeszcze będzie potrzebne? Na koniec na pewno przyda się klej do tkanin, żeby tutaj z tyłu na lewej stronie podkleić delikatnie przy zmianie kolorów te supełki, żeby to się nie odznaczało za bardzo i nie przeszkadzało. No i nożyczki, nic więcej. Bardzo prosta sprawa. Jest to co prawda ścieg tunezyjski, ale jest na tyle mało oczek nabieranych, że można to wykonać najzwyklejszym szydełkiem. Link do bloga autorki tego wzoru będzie pod filmikiem. Co tu jeszcze? Mam tu rozrysowane tutaj moje takie zapiski. <laughs> Próbowałam rozszyfrować ten wzorek. Trochę się udało. Mam nadzieję, że takie piórko jak jest przypomina oryginał i będzie się Wam podobać. Później tutaj te kartki i te moje zapiski wstawię też na końcu do filmiku, także kto chętny będzie mógł sobie zerknąć. Piórka według tam autorki są w dwóch wymiarach. Jest większe i mniejsze. My zrobimy to większe na 11 oczek początkowych. Drugie jest bodajże na 9. W każdym razie no, wielkość można sobie robić dowolną, jaką kto chce, aby liczba oczek była nieparzysta. Ok. Zaczynamy, bierzemy sobie kawałek nitki i robimy 11 oczek łańcuszka. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wbijamy się w drugie oczko łańcuszka. Jedno zostawiamy, wbijamy się w drugie oczko łańcuszka, przeciągamy nitkę. I tak w kolejne, aż do końca naszego łańcuszka.
Piórko jest bardzo proste, szybko się robi. Tu oczywiście w zwolnionym tempie, ale całość tak z 15 minut i jedno piórko jest gotowe. Największy problem jest tutaj przy ostatnim oczku, bo trzeba będzie uważnie, tutaj dosyć ciężko się wkuwa, ale to za chwilę Wam pokażę. To jest nasz pierwszy rząd. Musimy mieć 11 oczek. Sprawdźmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jest 11. Teraz rząd powrotny. Jest takie coś <laughs> w ściegach tunezyjskich. Ostatnie oczko zawsze robimy jako pojedyncze. Następne już po dwa. Przeciągamy nitkę. Narzut, przeciągamy przez dwa oczka. Narzut, przeciągamy przez dwa oczka. I tak do końca tego rządka. Narzut, przeciągamy przez dwa oczka. Tylko ostatnie jest przerabiane jako pojedyncze oczko łańcuszka, resztę już jako podwójne oczko. Tak. I zostaje nam jedno. Zawsze nam zostaje, to ostatnie oczko jest zawsze liczone jako pierwsze. Na tych schemacikach, które <laughs> sobie rozrysowałam, później, zresztą później może Wam pokażę, żeby już tutaj nie gmatwać. W każdym razie to jest liczone jako oczko pierwsze. I teraz w drugim rzędzie, czekajcie, może tutaj pokażę Wam na tych moich rozpiskach. Szydełko, chodź na chwilę. Rozrysowałam to tak, ten rząd pierwszy łańcuszków zrobiliśmy i nabraliśmy też te 11 wyciągniętych pętelek. Rząd powrotny zrobiliśmy. Teraz przechodzimy do drugiego rzędu. To jest to oczko, które mamy na szydełku. To pierwsze. Teraz ten taki symbol sobie wymyśliłam, to jest oczko z nitki poprzecznej, czyli musimy je zrobić między dwoma normalnymi oczkami. Tutaj te oczka zwykłe to są takie no proste patyczki. W tą stronę bardzo wyraźnie taka zeberka, widać je tutaj. A oczko z nitki poprzecznej to tutaj u góry, ten kawałek. I takie oczka będziemy robić pierwsze na samym początku, no i przed ostatnim oczkiem. Czyli wracamy do robótki, patrzymy, gdzie to oczko jest. Musimy je tutaj załapać. To oczko nam zostaje pierwsze na szydełku, cały czas jego w ogóle nie ruszamy. Podbieramy sobie tutaj tą niteczkę poprzeczną. Ok, udało się. Wyciągamy. I to jest nasze drugie dodane oczko ekstra. Teraz robimy według schematu trzy normalne oczka. Raz, 2, 3. Następnie jest coś takiego jak 3 oczka razem, czyli nabieramy sobie te 3 patyczki. Raz, 2, 3 razem na szydełko. Robimy narzut i przeciągamy, wyciągamy jako jedno oczko. I następnie znowuż 3 oczka zwykłe. Raz, 2, 3. Znowuż oczko z nitki, dodajemy sobie tak jakby dodatkowe oczko z nitki poprzecznej. Tutaj się troszkę ciężko wkłuć, ale się udało. Jest nasze oczko. I teraz ważna rzecz, to właśnie najcięższe <laughs> do zrobienia oczko końcowe. Nie wiem, czy tutaj tak będzie to dobrze widać. W każdym razie trzeba się wbić tutaj od góry w tą ostatni patyczek, ale także załapać z tyłu taką krótką pętelkę. Szydełko nam musi wejść pod dwie nitki, żeby ten brzeg, no i się uparło i nie chce. O, udało się, żeby ten brzeg ładnie się układał w łańcuszek, a nie był taki no, rozlazły. Ok, sprawdźmy, czy mamy 11. Cały czas musi być 11 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Musicie mi też wybaczyć, jak robię błędy w nazewnictwie, bo absolutnie ściegami tunezyjskimi nie robię, więc na pewno to się nazywa inaczej, ale to taki tylko roboczy filmik. Ok, mamy 11 i robimy powrotny rząd tak samo jak poprzedni, czyli pierwsze oczko sobie pojedyncze przerabiamy, następne już po dwa. Narzut i przeciągamy. Narzut przeciągamy przez dwa oczka. Do końca rzędu tak samo. Ok, aż zostanie nam jedno. Następny rząd, właściwie aż do 13, gdzie będziemy zmniejszali oczka, robimy tak samo. Wszystkie te rzędy wyglądają tak samo. Znaczy tutaj według schematu do rzędu 13, ale oczywiście zależy to od nas. Jeżeli chcemy zrobić dłuższe piórko od tego, to jest robione według tego schematu, ale to można oczywiście tą górę tutaj, można 20 rzędów zrobić, piórko po prostu będzie wtedy dłuższe. Bo tutaj samo to zwężenie to jest mniej więcej 1/3 robótki.
Ok, zróbmy sobie jeszcze jeden rządek i zrobimy zmianę koloru. I następny rząd analogicznie do poprzedniego. Czyli tak, jedno oczko mamy na szydełku, drugie ekstra sobie podbieramy z nitki poprzecznej. Ok. I następnie robimy tak samo, czyli te patyczki. Raz, dwa, trzy. Trzy oczka razem. Trzy nadziewamy. Przeciągamy jako jedno oczko. Znowuż trzy razem, razem, przepraszam bardzo. Każde oczywiście oddzielnie, tylko że trzy. Tak. Oczko z nitki poprzecznej, która nam się tutaj już wychyla, żeby ją podebrać. No i ostatnie oczko. Widzicie, bo tak bokiem, nie wiem, czy tutaj ostrość tak dobrze widać. Ono musi też tworzyć taki ładny łańcuszek, czyli w to ostatnie i w jeszcze jedno, które jest z tyłu. Ciężko jest to złapać, ale później im dalej, im jest większy kawałeczek już zrobiony tego piórka, tym jest po prostu łatwiej. Jakoś to tak luźniej się te nitki układają i nie ma z tym problemu. Udało się. Ok, mamy kolejny rząd. Już widzicie, tutaj się tak zaczyna to i później się podwinie. O, układać się już zaczyna ta góra naszego piórka. 11, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oczek, czyli wszystko w porządku. Ostatnie przerabiamy raz, następne po dwa oczka. Oj, coś się pomyliłam. Jeszcze raz. O, teraz jest ok. Kto nie robił ściegiem tunezyjskim, warto sobie najpierw na jakiejś grubszej włóczce, grubszym szydełku, chociaż parę oczek przerobić, poćwiczyć, żeby wiedzieć, które oczka załapywać, bo troszkę się to różni od takiego normalnego ściegu szydełkowego, właściwie dużo się różni. I ostatnie. Jeszcze jeden rządek. Szukamy nitki poprzecznej. Jest oczko ekstra i trzy zwykłe. Raz, dwa, trzy. Trzy razem i trzy zwykłe.
3, nitka poprzeczna i ostatnie oczko. Właściwie nasze pierwsze oczka, czyli ostatnie przerabiamy raz, teraz już po dwa. W tym momencie mamy dwa oczka na szydełku, to jest czas na zmianę kolorku, więc bierzemy sobie inną nitkę, inny kolorek nitki. Przytrzymujemy z tyłu, przeciągamy przez dwa oczka, tak żeby wyszło nam jedno. I z powrotem podbieramy z nitki poprzecznej, trzy oczka zwykłe, jest dokładnie tak samo. 3, 3 oczka razem, 3 oczka zwykłe, oczko z nitki poprzecznej i to ostatnie na kanciku, ale jak widzicie już łatwiej to szydełko wchodzi w to oczko. Ostatnie przerabiamy raz, następne po dwa. Jeżeli chcemy teraz wrócić do białego koloru, to też jest to ten moment. Czyli zostawiamy sobie nitkę tą, bierzemy z powrotem białą. Zostały dwa różowe oczka na szydełku, przeciągamy przez nie białą i tutaj mamy od razu ładnie nitkę poprzeczną i następne trzy. Raz, dwa, trzy, trzy razem, trzy zwykłe.
Oczko z nitki poprzecznej i ostatnie oczko podwójne. Oj, coś tutaj niteczka uciekła, jest. Ok. I rząd powrotny. Za każdym razem jest dokładnie to samo. Ok, zrobię jeszcze parę rzędów. Zrobię pauzę i wrócę, jak dojdziemy do tego rzędu 13, gdzie jest zwężenie naszego piórka. Już jestem. Dorobiłam parę rzędów, żeby piórko było dłuższe. I teraz przejdziemy już do zwężania. Tutaj na mojej rozpisce, gdzie tu będzie rząd 13. Teraz zacznie się rząd 13 lub dowolny, jeżeli wasze piórko jest dłuższe, może to być równoznacznie rząd, nie wiem, 20, tak? Zaczynamy tak, jak tutaj widać, że są same 4 oczka zwykłe, 3 oczka razem, ten środek zostaje do końca taki sam i 4 oczka zwykłe. Nie ma tego oczka tutaj z nitki poprzecznej, czyli zaczyna nam się zwężać. Tak jak mieliśmy 11 oczek do tego momentu na szydełku, teraz zostanie nam 9 oczek. Oczko, które mamy na szydełku, zawsze jest liczone jako pierwsze. Nie robimy teraz oczka z nitki poprzecznej, czyli mamy pierwsze oczko. Od razu łapiemy pierwszy patyczek. 2, 3, 4, 3 oczka razem, czyli nasz środeczek, rdzeń piórka i znowuż 3 oczka zwykłe, 2, 3. Oczka z nitki poprzecznej w tym rzędzie nie robimy, od razu oczko końcowe. I mamy na szydełku 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pierwszy rząd zwężania piórka. Rząd powrotny zawsze taki sam. Ostatnie jako jedno. Następne oczka przez 2. Przeciągamy narzut.
To jest rząd 13. Rząd 14 jest taki. Jedno oczko, które mamy na szydełku, następnie oczko z nitki poprzecznej, ale tylko dwa oczka zwykłe. Reszta tak samo. Czyli oczko na szydełku mamy. Robimy następne oczko z nitki poprzecznej. Tu ją sobie załapujemy. Dwa patyczki. <laughs> Jakoś mi te patyczki weszły w głowę i nie chcą puścić. Raz, dwa, trzy środkowe. Dwa oczka zwykłe. Oczko z nitki poprzecznej i oczko końcowe najgorsze. Czy najgorsze, najtrudniejsze do ładnego zrobienia. Nie, nie, to się złapało. Jeszcze raz, raz. No, najgorsze, jak się zrobi tą końcówkę troszeczkę za ścisłą, wtedy jest problem, żeby tą pętelkę tutaj złapać. Tak, no powiedzmy, że troszkę nie w tym miejscu się wbijam, ale zrobiłam bardzo ścisło, więc już niech tak zostanie, nie będę pruć. Rząd powrotny. Raz, przez dwa, przez dwa, przez dwa i tak do początku rzędu. I teraz ten rząd 14 powtarzamy do rzędu 18. Cały czas mamy 9 oczek na szydełku, czyli pierwsze już mamy, drugie z nitki poprzecznej, dwa normalne oczka, trzy oczka razem, dwa zwykłe, jedno z poprzecznej. Musi być ta sama liczba oczek. Skoro tutaj w środku je zabieramy, trzy oczka zamykamy w jedno, to musimy dodać te z nitki z poprzecznej, bo gdybyśmy ich nie dodawali, to po prostu cały czas by nam się zmniejszała robótka, byłaby po prostu bardzo krótka. No i to oczko ostatnie. I rząd powrotny. Pojedyncze, reszta podwójnych.
Kłębuszek mi się poturlał. Ok. I jeszcze z raz jeden rząd. Później to się ładnie zblokuje, wyprasuje. Można oczywiście usztywnić. Można pół na pół ługę z wikolem rozrobić, to fajnie będzie sztywne. Albo samą ługę też wystarczy. Jedno oczko mamy, jedno oczko wyciągamy z nitki poprzecznej. Raz, dwa normalne, trzy razem, dwa normalne, jedno oczko z nitki poprzecznej i oczko końcowe. Znowuż zrobiłam dosyć ścisło, ale się udało. I rząd powrotny. Ostatni raz i teraz już no, dwa, dobrze. Wracamy do naszego brzegu. Załóżmy, że już tu przerobiłam parę tych rzędów. Teraz rząd 18, który wygląda nie w tą stronę, nie w tą stronę, w tą. Rząd 18. Są trzy zwykłe oczka, trzy w środku razem i trzy zwykłe. I powinno nam zostać na szydełku 7 oczek. Trzy zwykłe, trzy razem, trzy zwykłe. Jedno już mamy. Jakiś paproch mi się w tego. Jedno mamy. Mamy drugie. Jest trzecie zwykłe. Trzy razem i trzy zwykłe. Raz, dwa i trzecie jako oczko ostatnie. Rząd powrotny standardowo. Rząd 19 wygląda tak. Jedno oczko mamy. Jedno oczko z nitki poprzecznej, jedno oczko zwykłe, od razu trzy razem, jedno oczko zwykłe, oczko z nitki poprzecznej i oczko ostatnie. Dobra, mamy oczek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak jak ma być, 7 oczek. Rząd powrotny.
Rząd 20, następne zwężanie. Jedno oczko mamy. Jedno oczko zwykłe, 3 razem, jedno oczko zwykłe i ostatnie oczko końcowe. Mamy raz, 2, 3, 4, 5 oczek. Rząd powrotny. I został nam rząd 21, który robimy tak. To oczko jest jako pierwsze, 3 oczka razem i ostatnie oczko. Przeciągamy i to już właściwie koniec naszej robótki, bo ostatnim rzędem łapiemy sobie je wszystkie razem i możemy dorobić ładny ogonek do piórka z 6 oczek łańcuszka. Odcinamy, zaciągamy i pióreczko gotowe. Teraz oczywiście tylko pochować, obciąć nitki. Tutaj z tyłu, tu przy zmianach kolorku, ja to robię w taki sposób, że zawiązuję na pojedynczy supełek, żeby nie był wyczuwalny i gruby. Ściskam tak z umiarem, żeby tutaj się nie ściągnęło. I na tym pojedynczym supełku mam Gutermana do tkanin, fajny klej. Robię tylko kropeczkę. Ona momentalnie zasycha. Obcinam niteczki. O, przyschnie fajnie i ta zmiana i supełek jest praktycznie niewyczuwalny. Białą niteczkę tutaj też można sobie delikatnie wpleść gdzieś z tyłu, żeby nie była widoczna. Usztywnić, odprasować. Można jeszcze tutaj ładnie ukształtować, tu gdzie nam się troszkę gdzieś zaciągnęło i piórko gotowe. To tyle. Proste, łatwe, szybkie. Każde następne idzie szybciej od poprzedniego. Powodzenia!